Witajcie ponownie. Dziś przedstawię Wam swoje podsumowanie 2016 roku, prezentując listę motocykli, na które moim zdaniem warto zwrócić uwagę. O większości z nich już mówiłem w oddzielnych prezentacjach i tak naprawdę będzie to podsumowanie motocykli spełniających normy spalania Euro3, czyli tych klasycznych, dobrych i stosunkowo nieskomplikowanych jednośladów. Jak pewnie wiecie, w tym roku wchodzą ABS-y, ekowtryski i inne zbędne pierdoły pojawiające się przy okazji wprowadzenia normy Euro 4. Generalnie w większości bzdety potrzebne nam jak...
Jak rybie ręcznik.
No, ale cóż, to już temat na dłuższy wywód, więc przejdźmy do sedna. Świetny pojazd, który strasznie mi się podoba, ale znalazł się na końcu stawki z dwóch podstawowych względów. Po pierwsze, Romet pokazał go w październiku 2015 roku, natomiast do salonów trafił dopiero w czerwcu 2016. I to niestety tylko w mocno niszowej wersji 250. 125 do dzisiaj nie ma, a takiego właśnie scramblera, małego fajnego wariata z silnikiem V w tej pojemności, no niestety brakuje na polskim rynku. Konkurencja w postaci Junaka miała wprowadzić bardzo podobny, bliźniaczy wręcz model Cafe 125, tylko tutaj miał być silnik rzędowy zamiast V-ki, ale on też nie pojawił się do tej pory w salonach, no więc cóż.
Chlip, chlip, smuteczek.
Po drugie, o ile jest 250, to nie miałem okazji pojeździć na tyle, by móc rzetelnie się wypowiedzieć. Oczywiście były prośby w kierunku producenta o użyczenie motocykla do testów, ale odbiły się zazwyczaj głuchym echem, natomiast ostatnio usłyszałem, że nie mają zarejestrowanej pokazówki. Cóż, doskonale wiem, że mija się to z prawdą, no ale co zrobić. Jedyne co mogę, to powiedzieć, że ten motocykl wygląda naprawdę dobrze, choć z pewnymi wyjątkami.
Spoiler! To jest tylny spoiler, nie?
Tego nie można nazwać siedzeniem.
Można się przyczepić co do ceny, bo oczywiście ta mogłaby być niższa, ale za to dostajemy silnik w układzie V, zasilany niezawodnym wtryskiem Delphi, który sprawnie powinien napędzić tą maszynę, natomiast zastosowany potężny układ hamulcowy równie sprawnie powinien ją zatrzymać. No i tyle teorii. Mam nadzieję, że w tym sezonie do przetestowania w moje ręce jednak trafi i wtedy coś więcej powiem. To jest taki sprzęt, który w teorii niczym nie zachwyca. Na zdjęciach nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Jeśli chodzi o markę, nie jest u nas jakoś jeszcze szczególnie dobrze znana, chyba że składów, ale same motocykle, szczególnie właśnie cruiser, im bliżej mu się przyjrzycie, tym ciekawszy się wydaje. Pierwsze wrażenie, przynajmniej w moim przypadku, to taki dobrze znany i uznany Romet K125, tylko że w wersji cruiser i właśnie od benyco. Od strony technicznej, podobnie jak w K, mamy praktycznie pancerny silnik 156 FMI.
Miał on co prawda swoje bolączki do tej pory, ale to co się psuło, na przykład urywające się szpilki wydechu, zostało poprawione i z tego co wiem użytkownicy nie narzekają na większe bolączki. Co na przykład w przeciwieństwie do zeszłorocznego hitu firmy benyco Darkstara, no, się zdarza. Nadwozie jak dla mnie to taki mały Harley z lat 60. Jest taki trochę nieforemny, patrząc na przykład na zbiornik paliwa, ale w całokształcie wszystko pasuje do siebie i naprawdę może się podobać. Co w tym motocyklu najbardziej pasuje, to stosunek ceny do jakości wyposażenia. Standardowo jest szyba, sakwy, oparcie pasażera z bagażnikiem, czy też taki bajer w postaci portu USB schowanego w zegarach. Wszystko to w cenie nieprzekraczającej 5000 i zamknięte w całkiem ciekawą chopperową formę. Dla mnie spoko. Romet adv125. Podobnie jak przy poprzedniej pozycji, to ta sama dobra podstawa, czyli Romet K125, ale tym razem w wersji na teren. ADV-ka to nie jest bulwarówka. Ten motocykl nie ma się podobać, ale jest to konkretna maszyna do konkretnych zadań. Już patrząc na opony wiadomo, do czego został stworzony. Obuty oryginalnie w opony kostki, które szału może nie robią na asfalcie, zwłaszcza mokrym, ale naprawdę nieźle radzą sobie w terenie i tak głównie ten pojazd powinien być eksploatowany. Silnik, mimo że bez dodatkowego chłodzenia, nawet przy dłuższej zabawie w błocie nie przegrzeje się. Cała konstrukcja jest wystarczająco lekka, by zawrotne 11 kucy radziło sobie z podjazdami czy kopnym piachem. No oczywiście, mocy tutaj może zabraknąć i na pewno z biegiem czasu Wam zabraknie, ale są na to pewne wyjścia. Po pierwsze, kupić adv150 lub Z175 ADV. Jest też opcja po taniości, zmienić zębatki. Tutaj na tył polecam dać o ząbek większą lub na bogato cylinder 150, ale narażacie się na konsekwencje prawne, jak coś na drodze wywiniecie.
Zdaję sobie sprawę z tego, że było to bardzo nieodpowiedzialne, że naraziłem innych uczestników ruchu na niebezpieczeństwo, ale jechałem szybko, gdyż lubię zapierdalać.
Poza tym ten brzydal jest naprawdę dobry i toporny. Ciężko go uszkodzić, a jak już to zrobicie, naprawdę łatwo go naprawić. Pozycja ósma tylko i wyłącznie ze względu na pewne dolegliwości, które w nim występują,
Oczywiście znacie już temat tylnego zabieraka.
ale jak Was to interesuje, to konkrety znajdziecie na kompaniaadv.pl, czyli najlepszym forum ADV-ek. Ta maszyna wywarła na mnie niesamowicie dobre wrażenie od pierwszej chwili, gdy ją zobaczyłem. Przyznam, że marka Benda nie była mi znana, przynajmniej pod swoją nazwą, jednak może wiecie, że w fabryce tej robią na przykład Rometa RCR, czy też Ravena Luxa od Zipa. Tak na dobrą sprawę stosunkowo dobre pojazdy, których już przerobiłem całkiem sporo. Ale Street to trochę inna półka, Jest podobnie wykonany, opiera się na tych samych elementach, ale tutaj sytuacja jest trochę jak z Keewayem, który sprzedaje swoje motocykle pod nazwą własną na wielu rynkach europejskich i ogólnie światowych, więc swoje motocykle starają się robić tak, aby ich nazwa kojarzyła się na każdym rynku możliwie najlepiej. I to samo jest w przypadku Bendy. Jeśli wyprodukują RCR-a i dadzą ciała, to cóż, no Romet dostanie po dupsku, ale jeśli zrobią Bendę, którą dadzą ciała na jakimś rynku, no to sorry, Benda będzie się źle kojarzyła, więc o to się starają, tak? I to właśnie tak na naprawdę widać na każdym centymetrze tego motocykla. Styl nawiązujący do Triumpha Speed Trip, silnik 125 cm, chłodzony cieczą, teoretycznie tylko 11 koni, ale jeśli obejrzycie ten filmik, przekonacie się, że podane w katalogu wartości mogą, a wręcz są lekko zaniżone. Kompletu dopełniają potężne heble, zawias USD na pięknie brzmiącym podwójnym wydechu z nierdzewki kończą. Pozycja powyżej rewelacyjnej Bendy ze względu na cenę w stosunku do możliwości. Nie jest to maszyna do zapindalania, bardziej nadaje się do szpanu po mieście, bo wygląda rewelacyjnie dobrze i na pewno nie jak 125. Natomiast co najlepsze, gdy tylko potrzeba, wjedzie tam, gdzie możliwości kierowcy pozwolą.
Zabrakło momentu.
Naprawdę dobrze daje sobie radę poza asfaltem. Największy problem, jaki w nim znalazłem, poza tym, że dla mnie jest za mały,
Pozycja komfortowa to oczywiście pozycja na miejscu pasażera, jak dla mnie.
to moc, której muszę przyznać przydałoby się trochę więcej. Dla początkującego nie ma problemu, jest ok, ale myślę, że szybko zacznie jej brakować. Tuning wysoce wskazany, wielkim plusem jest za to jakość wykonania pojazdu, o czym może świadczyć fakt, że dostępny jest w trzech różnych firmach, bo poza Benyco jest jeszcze Barton Hyper i Zipp VZ5. I do tego ten ostatni ma dostępne kufry boczne i jeden centralny, które po założeniu na tą machinę przerabiają Tekkena na małego Adventure'a. I to jest super.
Ja bym go nazwał M11 Gromowładny. Wydechy drą się jak oszalałe. Nie patrząc na silnik, nikt wam nie uwierzy, to tylko 125. Sama jednostka może nie zapewnia jakichś drastycznych doznań przy odkręcaniu manetki, no nie oszukujmy się, dupy nie urywa, ale w sumie nie o to w takim motocyklu przecież chodzi. Ważniejsze jest, że to trwała jednostka, która nie przysporzy problemów. Całość jest naprawdę dobrze wykonana, co więcej, jest to super baza, by skustomować tą wersję jeszcze bardziej pod siebie lub zostawić tak jak jest, bo naprawdę nic mu nie brakuje. Poza pincetą w ramie. Hehe. Patrząc na Superlighta, ciężko mi wydedukować, skąd Chińczycy wzięli pomysł na nazwę, bo super lekko to na pewno nie wygląda, a wręcz przeciwnie, choć wcale nie jest to mankament. Buduje to wrażenie solidności konstrukcji, a dłuższe użytkowanie pokazuje, że wcale nie było to tylko wrażenie. Ponadto wyglądem nawiązuje do Harley'a Davidsona, a niektóre elementy wyposażenia są wręcz identyczne. No i kolorystyka. Matowy brąz wygląda obłędnie dobrze. Dobrze też z nielekkim motocyklem pracuje silnik. Ma on około 12 koni mechanicznych i rozpędzi tę krowę do 100 km na godzinę. Przy tym ma wałek wyrównażający, więc pracuje gładko i nie wibruje jak... No samo wiecie, komfort jest ok. Generalnie motocykl jest naprawdę spoko, a patrząc na aktualne ogłoszenia, zakup takowego nie rujnuje naszego portfela. Motocykl, który wygląda jak relikt lat 90. Rama to praktycznie kopia tej z Suzuki GS500, a reszta nadwozia przerzucona z większego brata GT650. Bliskie podobieństwo do Suzy tej marce nie jest czymś nadzwyczajnym, a wyjaśniłem to już w poprzednim filmiku a propos Hyosunga GT650, który jak chcecie możecie obejrzeć sobie klikając w TI w rogu ekranu. Natomiast nawiązania do starszego brata powodują, że jest to pełnowymiarowy motocykl, tyle że z małym silniczkiem. Całość wygląda solidnie, można by powiedzieć wręcz topornie, ale w pozytywnym sensie tego słowa, bo na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie bardzo solidnego i na wrażeniu nie kończy się. Ta solidność przekłada się na podstawowy dla mnie mankament, to jest masa, bo 167 kg to nie jest mało, ale na szczęście z tą masą nieźle sobie radzi silnik, V-ka, z którą mamy do czynienia, prosty olejak, zasilany gaźnikiem, niezawodny i w razie czego łatwy w naprawach. Warto nadmienić, że Hyosung jest jedną z najmocniejszych maszyn dla posiadaczy prawka kategorii B. Nie czyni go to co prawda rakietą, bo masa robi swoje, ale większość tańszych 125 zostawi daleko w tyle. Poradzi też sobie bardzo przyzwoicie w trasie, czy po prostu na co dzień wożąc wasze tyłki do pracy, szkoły, czy gdzie tam będziecie jeździć.
Kwestię wyglądu sobie pomijmy. To w końcu jest endurak i to w najlepszym tego słowa znaczeniu. A to nie ma się podobać, to ma w terenie i z tego założenia wywiązuje się idealnie.
Zapierdalać.
Mimo małego silnika, mimo że na pierwszy rzut oka wygląda delikatnie jak motorowerek, to jest naprawdę porządny mały przycinak. 15 koni mechanicznych z silnika Yamahy, które napędza nadwozie o wadze 100 kg, a do tego należy dorzucić osprzęt wykonany przez najlepsze na rynku firmy. To wszystko w pełni usprawiedliwia cenę motoru i przekłada się na niekończącą się frajdę z jazdy. No dobra, przesadziłem z tą niekończącą się przyjemnością. Ona zawsze się kończy, bo prędzej czy później zachorujecie na mocniejszą maszynę, no i wtedy oczywiście przychodzi z pomocą model na przykład Marathon 200 Pro. No chyba że macie tylko prawko kategorii B. To sorry. Ja wiem, nie jest to 125, a tytuł filmu sugeruje, że tylko o takich będzie tu mowa. Tak, ale po pierwsze to moja lista, a po drugie nie mogłem się powstrzymać. Powód jest prosty. Motocykl ten kupiłem z wielką obawą, czy zakup chińskiej 250 po przesiadce z dużo mocniejszej maszyny ma sens i czy w ogóle to podoła. I co? I nic, nie zawiodłem się. Jasne, czasem brakowało mocy, ale motocykl ten nigdy mnie nie zawiódł i generalnie sprostał moim wymaganiom. I tyle na jego temat. Jak coś pod literką I macie resztę materiałów na jego temat. Teraz płynnie powrót do tematu 125 i nowych motocykli z Euro 4. Otóż z tego co mi wiadomo, Romet adv250 będzie miał młodszego brata, który być może zastąpi dotychczasowy model ADV, być może będzie jakaś kolejna jego wersja. Tego nie wiem, wiem jednak, że będzie to maszyna tej samej produkcji, czyli fabryka Zongshen, tak więc zakładam naprawdę bardzo przyzwoity poziom wykonania, a z danych, które znalazłem, silnik też nie będzie należał do najsłabszych, zatem możemy liczyć na przyzwoite osiągi. No i jego wygląd, w końcu naprawdę dobrze wyglądający, pełnoprawny adventure w klasie 125. Oby tylko cena była równie dobra, a na pewno będzie świetną konkurencją dla na przykład kilkuletnich wiader. Jeśli chodzi o ten model, ja już się nie mogę doczekać, żeby go zobaczyć. Podobnie zresztą jak i innych nowości, o których mam nadzieję, że już niedługo nagram nowy filmik. Kiedy to będzie dokładnie? Otóż najpóźniej początek marca, bo wtedy mamy wystawę motocykli w Warszawie, gdzie wszystkie nowości powinny się pojawić. Natomiast liczę na pewne przecieki, tak więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam na mojego Facebooka, tam najszybciej będę wstawiał jakieś filmiki lub zdjęcia. No, to tyle mojego gadania na dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapy, supy, lajki i inne pierdoły wedle uznania. Co najważniejsze, to mam nadzieję, że do usłyszenia, zobaczenia w następnym materiale. Cześć!